Hej, witam was wszystkich, z tej strony Vesperek. Jest ze mną dzisiaj Gość:LoPezz. O, to się śmieje.
Witam.
No, jest taki poważny. On wygrywa arenę i muszę sam grać na razie. Bo on nie wyjdzie z areny, taki kolega. Lecz...
Przepraszam cię, tylko no coś nie mogę.
<laughs>
Zostało dwóch typów. I chyba...
Bez niku, PL, psuj ban piszę.
I chyba ma śnieżki w łapie i nie.
Ja mam itemy stałe i Lopez też ma. Lopez tutaj, on tutaj na live i ma itemy stałe dużo.
Jo, no life i odezwał się ten, co nawala cały czas, ty.
<laughs>
Nie będę już nic. No kuźwa mać.
Widzisz, już mnie hejci. Widzicie, już musi mnie hejcić.
Przeżyłem, co za Już jakie...
Idzie typek do mnie. Zaraz dostanie strzała, bo ja mam coś...
To jest... Ja.
Coś mam takiego. O ma, i jest cały żelazny. Więc chyba to będzie powolna śmierć. <laughs> Powolna śmierć. Ale go jadę trochę. Dobra.
Bardzo dobrze.
Dobra, jedziemy go, bo to jest żelazny.
Jestem z siebie taki długi.
Ale ja jestem dobry w PvP. Nie no, żartuję. Nie wiem, czy dobry jestem, czy nie.
Co wolisz? Jestem z jakimś grillem. Nie no. Co napisał? Co za bezczelny śmieć.
O!
Już po mnie, XD. No, zgadłeś.
Idzie do mnie typek żelazny chyba. Tutaj mi... O, sojusz. Widzicie? Czy to... Nie, to nie jest sojusz, to typek zabił żelaznego, okej. Cicho. Nie było tematu. Lopez tam się śmieje coś. Lopez ma bekę.
<laughs> Co za typ, on wierzy, że...
Nie, poleciałem, ale chyba...
Chociaż ma śnieżki, to ja...
Gdzie jest typek ten?
No i mówiłem, że ma śnieżki i zaraz spadłem.
O, zabiłem go, nice. I Lopez tam już chyba zadał, tak?
Nie, nie zdedałem, spokojnie, jeszcze chwilę.
O ty kurna. Widzicie, nagrałem do dwóch subów.
Chociaż zaraz pewnie zdedam, bo ma śnieżki w łapie, bo widzę.
Pasja. Widzisz, Lopez, jakie pasję mam?
No i bardzo dobrze. No kurde, typie! Zaraz
To się nazywa pasja.
ci strzelę! Kurwa mać. Dobra, skończyłem arenę, bo jakiś fajfus mnie zdedał.
No to patrzcie, co ja robię. Ja jestem kolegą i z dedą.
Ojejku. I masz.
Dedałem. To arena. Tylko jeszcze nie, bo jeszcze muszę... Jeszcze musi, jak widzicie, dobra, już się odciął. No jaka arena. Zobaczycie, jaki ma skina, chuliganki. Nie, to ja mam chuliganki.
Chodź na prawą stronę. 203, Glina 203.
Nie ma 203.
200 Engine.
Dobra, patrzcie, to jest Lopez, gość. Mój, no, to jest ziomek.
Znowu jest ten Gli. Patrz, z tym Gli byłem teraz. Macie.
No to trzeba go zabić.
Słyszysz? Gli, nie.
No.
Siema G.
Siema gle. Glit, glit, glut, glut.
Siema Gli, miałeś może dać.
<laughs> Siema glut. Zobaczę tylko, ile nagrywam, bo to tylko do 10 minut muszę.
Elo XD. To
Niestety, kurde. O kurna, jakie lagi.
papa 1000, nie?
To nie. Ty, ja mam... O ja jego, ja mam okienko teraz. Na Minecrafcie, no spoko. O 3 minuty nagram to jeszcze, dobra, pociągniemy jeszcze może dwie arenki, jak Lopez nie zdeda.
Co nie, LoPezz?
A czemu ja? Może ty, co? Byś mi nawet wziąć. Ja wiem, gdzie on mieszka, wiecie, tam zaraz podjadę.
No dawaj. Nie żartuj. A tam typa dedam. Oj, bitch.
Ty ten grill, on jest na fuck.
I bitch. Tygli, git, glut.
O, gzy, Vesper. Ja idę na grilla.
Grilla.
To ja... Siema.
Siema. I widzicie, mam taki jakiś taki sojusz. A nie taki, że chodzimy, zabijamy wszystkich, tylko idziemy na drugie strony, takie ten...
Pa!
Jakiś śmiech, pa, ha, ha. <laughs> Poleciał gli... O! Widzicie? Jak ten napisał do niego.
Jak poleciał?
O, nieładnie.
O, starczy tytanu.
Starcie tytanów, to jest LoPezz prawdziwy. Dalej idziemy do typa jakiegoś.
No hej.
A zostaliśmy sami.
Się zwijasz.
O, ho, ho.
Nie.
Czego dojechać? Zobaczcie, jak się dojeżdża Lopeza.
Coś się tam budujesz, Andrzej.
Zobaczcie, jak się dojeżdża Lopeza. Kurda, no w biegu chciałem ci trafić.
A, nie trafi.
Uuu, tak się dojeżdża go. Trzeba mu zrobić dojeżdżanie.
O, koks.
1-8. 1-8. <laughs> Betę trzeba mu zrobić. What the fuck, gdzie on jest? O kurna, jeku. Teraz tutaj jest walka skinów. <laughs> Walka skinów. Nie dam ci. O, LoPezz. Taki typ.
Benteke.
Petek. <laughs> Jak nawala. O kurna. Nie. Się wywaliło mu Skype'a. Widzicie, neta mu wywaliło, ale ci... No, neta mu wywaliło. Więc tym akcentem zakończyłem filmik. Wiem, że krótki, a to taki był testowy. Będzie więcej pewnie, więc nara, trzymajcie się, cześć.